Ponad 150 firm wszystkich innowacyjnych branż na światowym rynku, tysiące metrów kwadratowych nowocześnie wyposażonej powierzchni biurowej, laboratoryjnej, produkcyjnej i konferencyjnej oraz dogodne warunki współpracy sprzyjające prowadzeniu i rozwojowi innowacyjnego biznesu. Gdyby ktoś chciał jednym zdaniem określić, czym jest Wrocławski Park Technologiczny, to pewnie użyłby takich właśnie informacji. Ale to przecież nie oddaje ani istoty, ani idei parku, którego podstawą są tak naprawdę ludzie i ich pasje oraz zaangażowanie. Ponad 1300 wysoko wykwalifikowanych pracowników skupionych w firmach działających na terenie WPT.
Największą siłą WPT są wspaniali ludzie. Wspaniali, wspaniali ludzie pracujący w rezydujących tutaj firmach. Niesamowita siła biznesowa, bardzo ambitni naukowcy, mieszające się możliwości najbardziej ambitnych i najpiękniejszych uczelni Wrocławia. No i wreszcie nieoceniona pomoc miasta. Wszystko we Wrocławskim Parku Technologicznym. Nic, tylko robić tu interesy.
Wszystkie podmioty zainteresowane nawiązaniem współpracy z Wrocławskim Parkiem Technologicznym mogą liczyć na bardzo konkretne, wymierne i wartościowe wsparcie organizacyjne, finansowe i promocyjne.
Firmy, które przychodzą z pewnym pomysłem, z wiedzą, jak można nowe rozwiązanie wdrożyć, jak nowe rozwiązanie można zaaplikować do potrzeb rynkowych, nie muszą same inwestować w ten sprzęt, w te wyposażenia, tylko korzystają z tego, co znajdują w naszych laboratoriach. Ale to nie jest jedyna dogodność, jaką my tworzymy dla tych firm. My również pomagamy tym firmom przebić się przez świat w postaci udziału w targach międzynarodowych, w zabieraniu na misje zagraniczne, promowaniu poprzez naszym wysiłkiem tych firm w różnych mediach, konferencjach, wydarzeniach gospodarczych.
Wrocławski Park Technologiczny wspiera m.in. rozwój polskiej biotechnologii, branży, której kluczowymi zastosowaniami stają się nowoczesne formy terapii i diagnostyki medycznej. Działająca na terenie WPT Pure Biologics jest jedną z niewielu firm biotechnologicznych w Polsce. Poprosiliśmy jej dyrektora generalnego, doktora Filipa Jelenia, o przedstawienie profilu spółki i źródeł jej sukcesu.
Jako naukowcom własny biznes pomógł rozwinąć Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości. W ciągu 3 lat zbudowaliśmy 16-osobowy zespół biotechnologów, zdobyliśmy ważnych klientów, pozyskaliśmy publiczne środki na sfinansowanie badań naukowych, które prowadzimy m.in. z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. W mojej opinii sukces zawdzięczamy w dużej mierze możliwościom, jakie Wrocławski Park Technologiczny stworzył, udostępniając nam bardzo nowoczesne laboratoria.
Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że swój biznes można zainicjować, będąc jeszcze na studiach w Dolnośląskim Akademickim Inkubatorze Przedsiębiorczości, który został utworzony w wyniku porozumienia Wrocławskiego Parku Technologicznego z uczelniami wyższymi. Młodzi przedsiębiorcy mogą liczyć na wszelkie formy wsparcia, co owocuje m.in. powstawaniem innowacyjnych rozwiązań informatycznych. Przykładem może tu być firma Cosmo Green, której profilem działalności jest doradztwo rolnicze oraz tworzenie serwisu My Green Space EU. Portal jest innowacyjnym narzędziem do projektowania ogrodów i innych terenów zieleni w 2D, działającym online i renderującym widok 3D w czasie rzeczywistym. Światowe ośrodki badawcze są źródłami nowatorskich pomysłów i technologii, które znajdują praktyczne zastosowanie poza światem nauki. TTA Techtra jako jedyna polska firma dokonała procesu transferu technologii z Europejskiej Organizacji Badań Jądrowych CERN do przemysłu. Techtra stała się pierwszym i jedynym producentem nowatorskich detektorów na potrzeby zarówno przemysłu, jak i nauki.
Nasza obecność czy możliwość zainstalowania się tutaj właściwie była dla nas kluczowa, ponieważ na potrzeby produkcji płytek GEM konieczna była budowa nowej linii technologicznej. Jest to technologia, która została częściowo opracowana w Genewie, w CERNie, a częściowo jest to technologia fotolitografii, czyli znana szeroko w zastosowaniach przemysłowych.
I właśnie dzięki współpracy z Wrocławskim Parkiem Technologicznym mieliśmy tą unikatową możliwość zainstalowania całej aparatury właśnie na terenie parku.
Kolejna firma, która bardzo wymiernie skorzystała na wsparciu WPT, to Nexwell. Powstała w 2006 roku w Dolnośląskim Akademickim Inkubatorze Przedsiębiorczości na terenie parku i jest przedsiębiorstwem produkcyjnym skupiającym się na projektowaniu i wytwarzaniu urządzeń do systemów inteligentnych domów. Flagowe produkty tej firmy to dwa systemy, bardziej zaawansowany Nexo i prostszy Fox. Systemy Nexwell to integracja wielu urządzeń domowych w jeden system zarządzania umożliwiający współpracę i wymianę informacji pomiędzy nimi. Korzyści płynące z zastosowania takiego rozwiązania w domu to oszczędność, bezpieczeństwo oraz komfort domowników. Nexwell to młoda, 20-osobowa załoga oraz dwie jednostki produkcyjne wytwarzające około 10 tysięcy urządzeń rocznie, z których wszystkie projektowane i wytwarzane są na terenie WPT.
Tak naprawdę przygotowania do rozpoczęcia działalności zaczęły się już 10 lat temu, w 2003 roku na Politechnice Wrocławskiej. Niemniej jednak oficjalnie po 3 latach przygotowań firma zaistniała w Dolnośląskim Akademickim Inkubatorze Przedsiębiorczości we Wrocławskim Parku Technologicznym. I od tego momentu zaczęliśmy przygodę z biznesem.
Elastyczność we współpracy oraz wysoki poziom profesjonalizmu to atuty Wrocławskiego Parku Technologicznego, które podkreślają jego rezydenci. Firma PGS Software tworzy oprogramowanie na zamówienie dla klientów z zachodniej Europy i Stanów Zjednoczonych. Firma ta tworzy zarówno małe aplikacje na telefony komórkowe, jak i ogromne systemy do zarządzania przedsiębiorstwami czy sprzedaży towarów przez internet przez wielkie sklepy internetowe. Wśród klientów są zarówno małe startupy, jak i największe światowe korporacje.
Jesteśmy w Parku Technologicznym już 5,5 roku, prawie 6 lat. To, co dla nas jest najwygodniejsze i najsympatyczniejsze tutaj, to to, że dysponujemy fajną infrastrukturą informatyczną, ale też możemy dosyć swobodnie dysponować powierzchniami. Nasza firma intensywnie rośnie, a co za tym idzie, potrzebujemy coraz to nowe powierzchnie. Park był bardzo do tej pory elastyczny i udawało nam się powiększać to biuro elastycznie wraz ze wzrostem firmy.
Zarząd parku dba o integrację pracowników skupionych w firmach zlokalizowanych na jego terenie, także na polu społecznym. Służą temu inicjatywy takie jak choćby pierwsza akcja krwiodawcza, do udziału w której zgłosiło się 80 osób. Ogółem udało się pozyskać 21,6 litra krwi.
Zainspirowała mnie pani ze stołówki tutaj z cateringu. Zbierała chętnych, byłem za. Sam nie miałem się czasu za to wziąć, a jako że jest okazja, to jak najbardziej.
Zdecydowałam się, bo jest to potrzebne.
Chce pani pomóc ludziom, tak?
Oczywiście.
A nie bała się pani? To jest pani pierwszy raz?
Pierwszy raz. Pewnie, że się bałam. Szczególnie tej igły grubej, ale jest w porządku.
Będzie pani oddawać krew teraz stale?
Jeśli się uda tym razem, to tak.
Ludzie tutaj zgromadzeni w parku to ludzie otwarci, kreatywnie myślący o świecie, otwarci na społeczeństwo, otwarci na potrzeby innych. To nie tylko technokraci, jeśli tak można było powiedzieć, to ludzie twórczy, ale też ludzie zapracowani, ludzie, którzy nie zawsze mają czas udać się do punktu krwiodawstwa, poświęcić cały dzień na ten akt oddania krwi i zajęcie się tą sprawą. Zaabsorbowani sprawami bieżącymi, na ogół ciężko zapracowani. Tu się światła palą od rana do wieczora. Stąd pomysł, żeby można było to wykonać w miejscu pracy.
Technologiczny klimat i charakter parku doskonale, jak się okazuje, łączy się z radością i beztroską dzieci z przedszkola Technoludek. Technoludek nie jest zwykłym przedszkolem, jakie znamy z wielu miast i miasteczek całej Polski. Położony na terenie Wrocławskiego Parku Technologicznego Technoludek wychowuje dzieci w duchu przedsiębiorczości, zaradności i ciekawości świata. To stąd pochodzić będzie niejeden przyszły geniusz wynalazca czy pomysłowy innowator. W położonych tuż obok pracowniach, laboratoriach i halach produkcyjnych już dziś powstają urządzenia i technologie jutra. Czy chcesz do nas dołączyć? Jeśli tak, to zadzwoń lub napisz. Przyjedź i spotkaj się z nami. Czekamy na Ciebie i serdecznie zapraszamy.